Bo dla biednych jest tragedia. Na ulicach jest brudno, niebezpiecznie, wszędzie są bezdomni, ludzie po fentanylu.
No.
Ona widziała, jak ludzie w ściany głowami walili.
Na świecie od lat możemy znaleźć ogromne grono zwolenników teorii spiskowych, którzy próbują dowieść tego, że na szczycie całej układanki stoją osoby, którym zależy na tym, aby cały ten świat był od fundamentów przesiąknięty złem.
No w sumie wokół Hollywood też wiele narosło tych opowieści, co tam ci ludzie niby nie robią, od tam sprzedaży, podpisywania paktów z diabłem, przez picie krwi.
Czułem, że Hollywood chce, żebym zrobił coś dziwnego, coś, co nie było zgodne ze mną. Nie podał szczegółów, ale wspomniał o presji, by zdradzić swoją wizję i o ludziach w garniturach, którzy chcieli go kontrolować.
No dobra, ale to te elity by to robiły, żeby co? Żeby tak się zabawić, żeby pokazać, że mogą, że każdego nawet tak znaną postać są w stanie zmusić do tego, żeby, nie wiem, takie rzeczy robić? No bo tak się zastanawiam trochę.
Hollywood dla wielu osób może wydawać się krainą marzeń, gdzie gwiazdy świecą najjaśniej.
No właśnie, ja mam trochę pytanie do was. Czy dla was Hollywood jawi się jako jakieś takie zajebiste miejsce, do którego, w sensie wiecie, jakieś takie super miejscówka, w której chcielibyście być? Bo dla mnie to się jawi jako taki zniszczony, jakiś taki, nie wiem, zgorzkniały, przepełniony taką pustką obszar z równie pustymi ludźmi, którzy, wiecie, opływają w jakichś takich luksusach, są totalnie odklejeni i biorą udział w jakimś takim, no nie wiem, takim skrajnie zniszczonym biznesie, ale chodzi mi bardziej o struktury tych ludzi, którzy biorą w tym udział. Jakoś tak nie mam takiego wrażenia, że Hollywood i mówię sobie, wow, ale zajebiste, tylko takie Hollywood mi się kojarzy z taką zgnilizną bardziej, a przede wszystkim mocno zmanierowany. No tak, że takie tam wyższe sfery, nie, kasa nieograniczona, no. Dla mnie całe USA to śmietnik. Zresztą nie wiem, czy bym powiedział, że całe USA, ale myślę, że ogólnie taka legenda Stanów Zjednoczonych, no upadła bardzo mocno, nie?
Ta kobitka, co u niej byłam, ona była na wycieczce w Stanach, tam na dłuższy czas i ona mówiła, że Stany są super, ale tylko dla bogatych ludzi.
Mhm.
Bo dla biednych jest tragedia. Na ulicach jest brudno, niebezpiecznie, wszędzie są bezdomni, ludzie po fentanylu.
No.
Ona widziała, jak ludzie w ściany głowami walili. Wiesz, że tam bardzo jest źle.
Patrycja teraz mówiła, że tam jej znajoma właśnie była w Stanach i mówiła, że Stany są fajne, ale dla bogatych ludzi, że jest ogromne rozwarstwienie społeczne, gdzie wiecie, z jednej strony macie ludzi w Bentleyu, którzy sobie jadą ulicą i nie muszą o niczym myśleć, a z drugiej bezdomnych albo ludzi uzależnionych od fentanylu, co latają jak zombie, że taki bardzo mocny przeskok, że jest mało klasy średniej. Teraz tak, ale nie bierzesz pod uwagę historii Złotej Ery Hollywood. Znaczy tak, no ja mówię o obecnej sytuacji, nie mówię, że tak było zawsze, ale no tak mówię, jakie mam skojarzenia teraz z tym.
Od dekad mówi się o ciemnej stronie sławy, o cenie, którą płacą ci, którzy wspinają się na sam szczyt, zwłaszcza w obecnej stolicy showbiznesu. Według wielu osób nie wystarczy talent, ciężka praca czy szczęście. Twierdzą, że aby naprawdę zaistnieć, musisz sprzedać duszę, może nie dosłownie, ale chyba domyślacie się, o co chodzi. Na świecie od lat możemy znaleźć ogromne grono zwolenników teorii spiskowych, którzy próbują dowieść tego, że na szczycie całej układanki stoją osoby, którym zależy na tym, aby cały ten świat był od fundamentów przesiąknięty złem.
No w sumie wokół Hollywood też wiele narosło tych opowieści, co tam ci ludzie niby nie robią, od tam sprzedaży, podpisywania paktów z diabłem, przez picie krwi i jakieś przeróżne, przeróżne inne historie, które się przetaczały, ale wszystkie te historie dotyczyły no generalnie niefajnych rzeczy. I jedne bardziej, inne mniej odklejone, no ale był też cały wątek Me Too, nie?
Pierwszy raz cień na szczyt branży rozrywkowej rzuciły podejrzenia, które pojawiły się już w latach 20. i 30. poprzedniego wieku. Branża filmowa przyciągała ekscentryków, artystów, milionerów i wszelkiego rodzaju poszukiwaczy sławy. Innymi słowy, ludzi, którzy nie bali się przekraczać granic. To był idealny grunt dla podejrzeń twierdzących, że na backstage'u dzieją się rzeczy, o których nie mówi się na głos. Podsycały to oczywiście skandale, których nigdy w tych zawodach nie brakowało. Na przykład morderstwo Williama Desmonda Taylora w 1922 roku, jednego z najpopularniejszych reżyserów swoich czasów. Znaleziono go martwego w jego domu w Los Angeles z kulą w plecach. Sprawa nigdy nie została rozwiązana, ale podejrzenia były nie do powstrzymania.
Znaczy, ja powiem tak. Ogólnie wiadomo, że to trochę zahacza jakieś takie teorie spiskowe czy coś, ale patrząc na ludzką naturę, bardzo często jest tak, że ludzie, którzy szukają jakichś wrażeń w życiu, mają nieograniczone możliwości finansowe, no bardzo często się staczają, bo takie proste bodźce już na nich nie działają i potrzebują silniejszych doznań, żeby w jakiś sposób się, wiecie, pobudzić, żeby w jakikolwiek sposób, jak takie c***ny, nie? W jakikolwiek sposób poczuć znowu emocje. I wiecie, taka przeciętna osoba sobie myśli, nie wiem, no to se coś kupię, nie? Jakiś kurwa, nie wiem, samochód se kupi, dom se kupi, coś tam. Ale jak sobie pomyślisz o takiej skali, w której możesz wszystko kupić, nie? Że mógłbyś mieć kurwa 5 Lambo, 10 Lambo, nie zmienia to nic, nie? To one tracą znaczenie dla ciebie, nie? To jest tak jak kiedyś za dzieciaka szedłeś do sklepiku, kupowałeś sobie chipsy i kurde czułeś się jak panem, że jesteś panem świata. No ale na przykład teraz jesteś dorosły, no już nie robi to na ciebie takiego wrażenia, no możesz mieć, nie wiem, całą paletę tych chipsów i to nic nie zmienia w twoim życiu. No i tak samo jakby w większej skali to dotyczy innych ludzi, kiedy podnoszą sobie cały czas tą poprzeczkę różnych doznań i ten. No i niestety w dłuższej mierze to prowadzi do jakichś kurde odchyłów, no i różnych pojebanych historii i dlatego nie czułbym, czy jakoś nie mam takiego wrażenia, że w takim miejscu, które no właśnie jest takie, nazwijmy to tam, wyzwolone, które pozwala na wiele rzeczy, w którym są ludzie wyjęci trochę spod zasad ze względu na swoją sławę i ze względu na pieniądze, jakie zarabiają, że tam bym się odwalały jakieś takie rzeczy niemoralne, nazwijmy to, no.
Taylor jako osoba bogata i wpływowa był idealnym celem, osobą, która mogła wiedzieć zbyt wiele. Niektórzy twierdzili, że szantażował innych dowodami na branie udziału w nielegalnych praktykach. W opinii publicznej krążyła też historia o tajemniczej postaci z branży, która miała go uciszyć, by chronić największe sekrety Hollywood. Inni mówili o mafii, która stworzyła podziemie zajmujące się dostarczaniem gwiazdom używek, któremu rzekomo reżyser wszedł w drogę. Kilka lat później, w 1935 roku, śmierć aktorki Thelmy Todd tylko dolała oliwy do ognia. Została znaleziona martwa w swoim samochodzie, oficjalnie zatruta tlenkiem węgla, ale plotki mówiły co innego. Prowadziła restaurację, która miała być przykrywką dla nielegalnych interesów. Inni po raz kolejny poszli o krok dalej, mówiąc o rytuałach, które miały odbywać
A co to jest ten tlenek? To co to jest za substancja? Jeszcze wygoogluję, co to jest. Ale że co, że czadem?
Skąd ten to wzięli? Ona w samochodzie. Aha, ale to co? Ona w samochodzie była. Ale to jak? A, że z rury wydechowej. O kurwa. A to była taka scenka też. A, no nieważne, chciałem zespoilerować serial jeden.
Prawdziwym punktem zwrotnym dla teorii spiskowych o Hollywood były lata 70., czas, gdy nieufność do władzy i głośne wydarzenia stworzyły idealne pole do podejrzeń. Kluczowym momentem było morderstwo Sharon Tate w 1969 roku przez sektę Charlesa Mansona. Twierdził, że działa pod wpływem diabelskich sił i Beatlesów. Ludzie zaczęli zastanawiać się, czy Manson był pionkiem w większej grze. Niektórzy sugerowali, że hollywoodzki establishment, producenci, gwiazdy i okultystyczne elity użyły go, by zastraszyć buntowników. Inni widzieli w tym rytuał, w którym ciężarna Tate miała być ofiarą dla mrocznych sił, które dają sławę. W 1971 roku Hunter Thompson w Fear of Loathing in Las Vegas wprowadził adrenochrom, fikcyjny
O, no to o tym słyszałem. To o tym słyszałem. Kiedyś jakiś film oglądałem. Też niektóre z żółtymi napisami się przyznam, ale słyszałem o tym.
narkotyk wytwarzany z krwi ludzi, co później spiskowcy uznali za prawdziwy specyfik elit używany w celach zdobycia wiecznej młodości i nie tylko.
Ale to z tym adrenochromem to jest prawda? W sensie w ogóle istnieje taka substancja? To posprawdzam te rzeczy, bo to czasami człowiek do snu coś obejrzy, a potem organiczny związek chemiczny pochodna adrenaliny. Adrenochrom został przedstawiony jako substancja pochodząca z gruczołów nadnerczy żywych ludzi. Pomimo tego, że autor i reżyser potwierdzili później fikcyjny charakter swoich opisów, to wpływ tej narracji na kulturę masową okazał się nieodwracalny. Ponadto niektórzy entuzjaści teorii spiskowych zaczęli przypisywać adrenochromowi magiczne właściwości, twierdząc, że jest on nie tylko psychodelikiem, ale również eliksirem młodości. Takie przekonania prowadziły do oskarżeń w stronę znanych postaci publicznych, które rzekomo przedłużały swoje życie za pomocą tej substancji. O, to właśnie ja o tym słyszałem, że to oni jak wampiry i dlatego młodo wyglądają.
Lata 80. przyniosły tak zwaną panikę satanistyczną, masową histerię w USA i Wielkiej Brytanii wokół rzekomych satanistycznych rytuałów. Hollywood znów znalazło się w centrum. Książki i media sugerowały, że elity, w tym gwiazdy filmowe, prowadzą kulty, w których dochodzi do wspomnianych już wcześniej nadużyć.
No i Ripsy pisze, ja piję krew młodych chłopaków. No i wie, że teraz będą do ciebie wypisywać, no.
Warto byłoby jednak skupić się na czasach współczesnych i teoriach, które do dziś spędzają sen z powiek najbardziej zaangażowanych w to osób. Punkt zwrotny przyszedł w styczniu 2024 roku, kiedy Katt Williams, kontrowersyjny komik w podcaście Shannona Sharpa dosłownie zrzucił bombę na Hollywood. Każdy czarnoskóry komik musiał założyć sukienkę w pewnym momencie, stwierdził, wymieniając legendarnego Eddiego Murphy'ego jako sztandarowy przykład. To nie przypadek, to po prostu rytuał, musisz się upokorzyć, żeby dostać przepustkę od elit, mówił, sugerując, że Hollywood zmusza mężczyzn, zwłaszcza czarnoskórych, do feminizacji jako dowód lojalności wobec niewidzialnych mocodawców. Wskazał również, że Murphy po eksplozji popularności w latach 80. zaczął grać takie role w kluczowych momentach kariery, jakby chciał odblokować kolejny poziom sławy. Spiskowcy na Twitterze i TikToku poszli trochę dalej. Twierdzą, że filmy Profesor Klump i Norbit nie były jego szczerym artystycznym wyborem, tylko wymuszonymi krokami w celu przypodobania się komuś na górze.
Znaczy wiecie co, ja nie wiem, czy tam musiało być tak, że jak chcesz chodzić po tych szczeblach, to musisz jakieś role robić czy coś, ale z drugiej strony jak sobie pomyślę, ile jest wpływowych ludzi na świecie, o których nie wiemy, nie mówię tutaj o tych z pierwszych stron gazet, tylko o ludziach, którzy rzeczywiście zarządzają jakimś biznesem, mają dostęp do ogromnych środków, to czy oni by nie korzystali z tego, że mają wpływ na świat i mogą w ten sposób kształtować rzeczywistość wokół siebie, mając takie możliwości, na przykład tworzenia całej popkultury i jakiegoś obrazu świata, w którym chcieliby żyć? No oczywiście, żeby z tego korzystali, bo każdy z nas by z tego korzystał, jakbyś miał takie możliwości. Więc, no nie wiem, to nie brzmi dla mnie jakoś tak, że to jakaś teoria spiskowa musiałaby być. Co to za tytuł, co oglądasz? Rytuał upokorzenia w Hollywood na kanale Mixera. Więc, no nie wiem, wydaje mi się to całkiem realne, że mając takie możliwości, w absurdalny sposób bogaci i wpływowi ludzie chcieliby tworzyć taki świat, w którym chcą żyć. No. Niekoniecznie pieniądz lubi ciszę? No tak, dlatego nie jesteś tą osobą, wiesz, sławną, nie jesteś tą osobą z pierwszych stron gazet, nie jesteś osobą, wokół której to wszystko się kręci. Od tego masz tych aktorów, od tego masz tych wszystkich ludzi z popkultury, którymi w ten sposób sterujesz, a jednocześnie tworzysz sobie taki świat, jaki chcesz za ich pomocą. Są twoimi pracownikami.
Trochę inaczej było w przypadku innego komika, o czym również wspominał Katt takimi słowami. Dave Chappelle to jedyny, który odmówił sukienki, stwierdził, stawiając go w kontraście do Eddiego Murphy'ego. Dave
Znaczy, no dobra, ale czy to nie jest trochę taka skala, no nie wiem, znaczy, no dobra, bo pewnie tam trochę za daleko polecę, ale chodzi mi o pewien koncept, że no jak jesteś w jakichś ekipach czy innych, nie mówię tu o ekipie Friza, tylko mówię ogólnie o jakichś grupach ludzi i chcecie robić jakiś content, nie? No i nagle kurwa tam, nie wiem, muszą kolegę taśmą obwiązać i przykleić do słupa. No to on jakby świadomie decyduje się na pewną taką formę zabawy, ale też można powiedzieć trochę upokorzenia w ramach tego, żeby zrobić jakiś content, żeby było śmiesznie, nie? Żeby ludzie się pośmiali i żeby można było zrobić z tego jakiś materiał, który wykręci wyświetlenia, a on sam dzięki temu będzie mógł rozwinąć swoją karierę. Że jakby takich innych, nie w tej skali oczywiście, ale w takich innych momentach no wiele osób sama się na to decyduje też, że przekracza pewne granice, żeby zabawiać ludzi, a jednocześnie wskoczyć na jakiś nowy level sławy.
Jeden z najgenialniejszych komików swojego pokolenia w 2005 roku wstrząsnął światem rozrywki. Jego program Chappelle's Show na Comedy Central był fenomenem. Drugi sezon wyemitowany w 2004 roku przyciągał średnio ponad 3 miliony widzów na odcinek. W szczycie popularności wiosną 2005 roku Chappelle miał podpisać kontrakt na 50 milionów dolarów za trzeci i czwarty sezon, ale zamiast złożyć podpis, po prostu zniknął. Oni go za to uciszyli, wyjechał do Afryki, bo nie chciał grać w ich grę, mówił Katt Williams i sugerował, że ucieczka Chappelle'a to bunt przeciw rytuałowi, akt odwagi wobec elit, które wymagają od czarnoskórych komików feminizacji jako dowodu lojalności. Niektórzy poszli jeszcze dalej, twierdząc, że jego nagłe zniknięcie to nie załamanie nerwowe, jak pisano w mediach, a ucieczka przed groźbami, może nawet śmiercią ze strony tych, którzy kontrolują Hollywood. W lutym 2006 Roku w wywiadzie z Oprah Winfrey sam rzucił światło na swoje odejście. Czułem, że Hollywood chce, żebym zrobił coś dziwnego, coś, co nie było zgodne ze mną. Nie podał szczegółów, ale wspomniał o presji, by zdradzić swoją wizję i o ludziach w garniturach, którzy chcieli go kontrolować. Na forach i wczesnym Reddicie fani spekulowali, że Comedy Central i elity Hollywood chciały zmusić go do rytuału upokorzenia, publicznego poniżenia, które miało być przepustką do jeszcze większej sławy. Powrót w 2016 roku z kontraktem na Netflixie opiewającym na 20 milionów dolarów za jeden specjalny odcinek, łącznie 60 milionów za trzy, budzi kolejne pytania. Na Reddicie w wątku związanym z teoriami spiskowymi pisano wówczas: Dave wrócił, bo dogadał się z elitami. Przyszła pora na najbardziej współczesną z tego typu historii. 10 marca 2024 roku podczas 96. gali Oscarów w Los Angeles John Cena, były mistrz federacji wrestlingowej WWE, wstrząsnął światem. W ramach sketchu prowadzonego przez Jimmy'ego Kimmela miał wręczyć nagrodę za najlepsze kostiumy, ale zrobił to w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Najpierw pojawił się za kulisami, udając niechęć. Mówił: nie mogę tego zrobić, to zbyt poważna gala. Chwilę później wyszedł na scenę niemal nago, z kopertą zasłaniającą jedynie jego krocze. Publiczność wybuchła śmiechem, a Kimmel zażartował, że to hołd dla gościa, który przebiegł nago przez scenę w 1974 roku. Po chwili asystenci wnieśli togę, którą Cena się owinął, ogłaszając zwycięzcę. Dla wielu był to zabawny moment gali, ale dla fanów teorii spiskowych początek mrocznej opowieści. Andrew Tate w odcinku swojego programu Tate Speech z 12 marca 2024 stwierdził: Cena robi to dla gejowskich panów z Hollywood. Żaden prawdziwy facet nie rozbiera się publicznie dla żartu. To rytuał, by przejść z wrestlingu do ich gry. Ludzie wskazują również na wcześniejsze przygotowanie Ceny do rytuału. W filmie Barbie zagrał Syrenkę, Kena z blond peruką i ogonem, co już wtedy budziło żarty o feminizacji.
No dobra, ale to te elity by to robiły, żeby co? Żeby tak się zabawić, żeby pokazać, że mogą, że każdego nawet tak znaną postać są w stanie zmusić do tego, żeby, nie wiem, takie rzeczy robić? No bo tak się zastanawiam trochę. Wymusić uległość. No ale to jest jakiś taki test tej uległości, no bo tak mogliby, nie wiem, chcieć, żeby coś zrobił albo wykonywał, nie? Ale że takie rzeczy wybierają, jeżeli to prawda. Zadajesz za dużo pytań? Może.
Gala rozdania Oscarów to swoista kulminacja. Publiczne upokorzenie przed prawie 20 milionami widzów w USA miało być ofiarą za dalszą karierę. Reakcja internetu była błyskawiczna.
Ale właśnie nie wiem, czy to jest tak, że... Bo to jest, nie wiem, no też upokorzenie to jest kwestia trochę własnego podejścia do tematu. Bo są ludzie, którzy robią różne pojebane rzeczy, bo ich to śmieszy, bo ich to bawi, bo dla nich to jest ciekawa formuła i nie traktują tego jako jakieś poniżenie. Dla niego to też tak mogło być, że to mogło być dla niego śmieszne, że on tak wyjdzie. No w sensie, nie wiem, dla mnie nie jest, ale załóżmy, dla niego mogło to być śmieszne.
Hashtag Cena Humiliation trendował na Twitterze przez 12 godzin po gali. Na TikToku pojawiały się filmy związane z rytuałem, które zdobywały miliony wyświetleń. W komentarzach mogliśmy przeczytać teksty typu dzieciństwo zrujnowane czy Illuminati potwierdzone. Na niektóre z tych teorii ciężko nie patrzeć z przymrużeniem oka, jednak w przypadku WWE w ostatnich latach zdarzały się sytuacje, w których z zaplecza wyciekały naprawdę obrzydliwe oskarżenia, co pokazało widzom, że niekoniecznie są to tylko te fajne, kolorowe gale. John Cena z idola milionów dzieciaków stał się gościem paradującym nago po scenie.
Poczytaj historię Mela Gibsona, no tam coś plus minus słyszałem. Nie wiem, ciekawy wątek, takie trochę, nie wiem, no w wielu momentach czuję, że takie naciągane i trochę takie, wiecie, no żółte napisy vibe, ale sama idea tego, że są ludzie, którzy decydują o tym, jak wygląda Hollywood i że mogą być odklejeni i szukać jakichś uciech i ten, no to nie wydaje mi się jakieś takie odklejone akurat. Wydaje mi się to takie ludzkie po prostu i w związku z tym możliwe.